Sport to zdrowie i obiekty sportowe, które są budowane lub modernizowane, cieszą sympatyków aktywności fizycznej. Infrastruktura sportowa ma duży wpływ na prawidłowy rozwój młodego człowieka. To zachęca i motywuje do ćwiczeń. Wyremontowane boisko przy Szkole Podstawowej numer trzy imienia Janusza Korczaka w Nidzicy cieszy oko. Tu gimnastyka czy gra zespołowa to wygoda, przyjemność i komfort.
Boisko wielofunkcyjne, bo o nim mówimy, potrzebował już remontu, tym bardziej, że był oddany około piętnastu lat temu. Dlatego wszystkie warunki, chociażby pogodowe, wpływały na niszczenie tego obiektu, no i to, żeby jest cyklicznie używany.
Potrzebę odnowienia obiektu było widać jak na dłoni. Zadanie zostało zrealizowane w ramach przyznanej pomocy finansowej z Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie w konkursie Małe granty na infrastrukturę sportową w województwie warmińsko-mazurskim w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Na boisku wielofunkcyjnym zostały wy-, został dokonany retoping, czyli renowacja nawierzchni. Została pomalowana nawierzchnia, zostały pomalowane pasy i odnowione ogrodzenie wokół boiska.
Teraz wypatrujmy przyszłe gwiazdy sportu. Dobre zaplecze już jest. Uczniowie przy odpowiedniej pogodzie rozpoczną lada moment treningi. Zawodów także nie zabraknie. Kibicujmy i motywujmy. W takim miejscu rozpoczęła się kariera niejednego sportowca.